Wznawiam obrady sesji. Na sali aktualnie jest czternastu radnych. Stanowi to oczywiście wymagane kworum do podejmowania uchwał i rozstrzygnięcia Rady Gminy. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwał. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytania do projektu uchwały w sprawie zmian statutu Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wierzchowie opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści jeden? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Głosowało czternastu radnych, czternaście głosów za, przy zero wstrzymujących się i zero przeciwnych. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytania do projektu uchwały w sprawie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na rok dwa tysiące dwudziesty drugi opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści dwa? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Głosowało czternastu radnych, czternaście głosów za, przy zero przeciwnych i zero wstrzymujących się. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytanie do projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Komisji Stałych Rady Gminy Wierzchowo opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści trzy? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przez Wysoką Radę przyjęta. Głosowało czternastu radnych, czternaście głosów za, przy zero wstrzymujących się i zero przeciwnych. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytania do projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy Komisji Stałych Rady Gminy Wierzchowo opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści trzy? A to już, przepraszam, to już było. Nie wykreśliłem. Taka mała pomyłka. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytanie do projektu uchwały w sprawie uchwalenia planu pracy i kontroli Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Wierzchowo opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści cztery? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została przez Wysoką Radę przyjęta. Głosowało czternastu radnych, czternaście głosów za, przy zero przeciwnych i zero wstrzymujących się. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytania do projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wydzierżawienie nieruchomości gruntowych oraz zwolnienia z obowiązku oddania w dzierżawę nieruchomości gruntowych w drodze przetargu opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści pięć? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta przez Wysoką Radę. Głosowało czternastu radnych, czternaście głosów za, przy zero wstrzymujących się i zero przeciwnych. I przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Czy ktoś z radnych zgłasza zapytania do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wierzchowo na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, opisanego drukiem numer dwieście trzydzieści sześć? Nie widzę. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała również została przyjęta jednogłośnie. Głosowało czternastu radnych. czternaście głosów za, przy zero przeciwnych i zero wstrzymujących się. Dziękuję bardzo. Zamykam punkt dziewiąty porządku obrad. Przystępujemy do punktu dziesiątego. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Szanowni Państwo, w okresie międzysesyjnym wpłynęły trzy odpowiedzi na interpelacje i to jest dla radnych Ireneusza Jung, Grażyny Gucze i Zdzisława Bełzowskiego. Pierwsza odpowiedź dla radnego Ireneusza Jung. Odpowiadając na Pana interpelację z dnia dwudziestego dziewiątego jedenastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dotyczącą naprawy nawierzchni drogi w miejscowości Bonin, informuję, że możliwość naprawy wyżej wymienionej drogi zostanie rozważona na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy Wierzchowo dotyczącym pracy nad budżetem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Następna odpowiedź na interpelację dla radnej Grażyny Gucze. Odpowiadając na Pani interpelację z dnia trzydziestego jedenastego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, informuję, że gminna droga wewnętrzna sto osiemdziesiąt siedem na trzydzieści obręb Żabin zostanie naprawiona przez uzupełnienie cząstkowe ubytków odpowiednim kruszywem. Prace zostaną wykonane, gdy warunki pogodowe na to pozwolą. I odpowiedź na interpelację dla radnego Zdzisława Bełzowskiego. W odpowiedzi na otrzymane pismo O R zero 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 trzy osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden D E w związku z interpelacją radnego gminy Wierzchowo Zdzisława Bełzowskiego informuję, że wykonawca inwestycji w miejscowości Będlino został zobligowany do usunięcia usterek poinwestycyjnych w miejscowości Będlino. W załączeniu do niniejszego pisma załączam kopię pisma od wykonawcy potwierdzającego chęć usunięcia zaistniałych usterek.
I to wszystkie odpowiedzi na interpelację. Zamykam punkt dziesiąty. Przechodzimy do punktu jedenastego. Komunikaty i sprawy różne. Czy w tym punkcie chciałby ktoś z Państwa zabrać głos? Proszę bardzo, Panie Wójcie.
Otóż chciałbym podziękować Wysokiej Radzie za przyjęcie budżetu i przekazać tę informację mieszkańcom. Mamy przyjęty budżet, możemy spokojnie kontynuować naszą działalność i realizować, zaspokajać potrzeby naszych mieszkańców od nowego roku kalendarzowego. Przy tej okazji chciałbym też i podziękować Państwu radnym w pracy i nad projektem budżetu i, i, i w pracy, gdzie Komisja Wspólna odbyła swoje posiedzenie, ale i również w różnych kontaktach indywidualnych, osobistych, gdzie Państwo zgłaszaliście jakby potrzeby i wyrozumiałość, bo, bo oczywiście nie wszystko naraz da się zrealizować, tak jak chociażby tutaj kolega, który przedstawiał oświetlenie w miejscowości Sośnica. Myślę, że powoli, powoli, ale też i to doprowadzimy do końca i, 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 i zrealizujemy. Nie mówię, że w tym roku, przed nami jeszcze teoretycznie dwa lata wspólnej współpracy, także szmat czasu i, i jest czas, gdzie to się zrobi. Korzystając z tej sytuacji, to chciałbym podziękować współpracownikom, ale w sposób szczególny chciałbym podziękować pani skarbnik i jej najbliższych jakby tutaj współpracownikom, którzy, którzy poświęcili czas dodatkowy za, nad przygotowaniem tego projektu, nad, najpierw nad zbieraniem, później nad obróbką. To jest żmudna praca i, i, i wy, wykańczająca, bo czasami prowadzająca do stresu, bo, bo, bo co przyjąć, a, a jak przychodziła pani skarbnik, to czasami yy, tak czułem, że, że ręce ma opuszczone, to znaczy, że <laughs> brakuje jej już nad tym wszystkim, bo wiadomo, no każdy z nas samorządowców chciałby jak najlepszego budżetu. Także pani skarbnik, dziękuję pani osobiście za to, co Zrobiła Pani, koledze sekretarzowi również. I, i, i chcę poinformować mieszkańców i Państwa radnych, że po świętach, mówię tu po świętach Trzech Króli, bo jeszcze jesteśmy w takim okresie świątecznym, spróbujemy zamieścić na stronie internetowej i naszej stronie gminnej budżet w formie takiej wzrokowo-prezentacyjnej. Inaczej mówiąc, w tych słupkach, czego teraz nie zrobiliśmy, bo z przyczyn jakby trudności w tłumaczeniu. A tak to umieścimy, każdy z mieszkańców klikając w odpowiednie miejsce będzie mógł sobie po prostu popatrzyć w rozdziałach, nie rozdziałach, na co, ile, jaka kwota. Być może też to później rozwieje jakieś wątpliwości dla pana radnego z tymi pieniędzmi na środki komunikacji. No i, i też tam będzie pokazane, ile, ile po prostu te, tych pieniędzy idzie na sfinansowanie jakby dla P K S-u. Także tyle. Pewnie już przed Nowym Rokiem nie będziemy się widzieli, to chciałbym w imieniu współpracowników, również swoim i Państwu radnych złożyć, Państwu radnym złożyć, ale i też mieszkańcom, bo, bo, bo to idzie w eter poprzez Facebooka, później przekazujemy sobie nawzajem szczęśliwego Nowego Roku, przede wszystkim zdrowia wszystkim Państwu życzymy, sobie też, bo ono jest najważniejsze. Jak będzie zdrowie, to później w ten czy w inny sposób, szybciej, później, ale będziemy tą gminę jakby modernizować w tym kierunku, żeby, żeby żyło nam się lepiej. Także wszystkiego najlepszego w nowym roku, szczęśliwego nowego roku i, i zdrowego.
Dziękujemy panie wójcie. Panie wójcie, myślę, że ja jako przedstawiciel radnych i za, za zgodą radnych chciałbym również złożyć podziękowania na ręce pana wójta, dla pani skarbnik, dla pana sekretarza. Proszę przekazać te podziękowania dla pracowników. Również życzymy im i mieszkańcom wszystkiego, wszystkiego dobrego w, now, w nowym roku. A szanowni państwo radni, koleżanki, koledzy, życzę wam oczywiście, abyśmy weszli w ten, w ten rok tak dobrze, jak minął nam ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy, bo uważam, że ten rok nie był złym rokiem, jeżeli chodzi o nas, nasz samorząd.
Pracujemy wspólnie, pracujemy zgodnie i jestem przekonany, nawet nie, nie powiem, że mam nadzieję, tylko jestem przekonany, że w następnym roku również będzie nam się dobrze pracowało, czego nam wszystkim życzę. Jeszcze raz dużo zdrowia i cieszę się, że dzisiaj jesteśmy tutaj prawie w całym składzie i widzę, że wszyscy są zdrowi, tak żeby to zdrowie nam dopisywało. Dziękuję bardzo. I jeszcze chciał zabrać głos kolega radny Zdzisław.
Ja mam pytanie do pana wójta, bo od czerwca tego roku ponoć pięćset plus ma wypłacać ZUS albo Urząd Skarbowy. I czy, nie mówię o dwa tysiące dwudziestym roku, tylko o dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to w budżecie byłyby pomniejszone wtedy o te dochody? No to daję, da, zadaję drugie pytanie. A jak takie są gminy, które balans, gminy miasta balansują na sześćdziesięciu pięciu procentach i teraz y, jak pomniejszy się, to im to skoczy im na osiemdziesiąt, siedemdziesiąt procent.
No tak jest.
No to co z tymi gminami?
No na to wpływu nie mamy. To są uwarunkowania zewnętrzne. Rząd podejmuje takie, a nie inne decyzje. No i my musimy, my musimy się dostosować.
Albo specjalnie to robi.
Tak.
Jak jakbyśmy mieli pięćset plus, to ten budżet byłby
O
trzydzieści, trzydzieści parę milionów.
tak, trzydzieści procent, tak.
I rzeczywiście wskaźniki byłyby inne yy, z możliwością zaciągania zobowiązań.
Tak.
Ryzyko też, bo trzeba zawsze patrzeć na możliwości spłaty później.
Zawsze. Na lata przyszłe.
Dobrze, czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę. Zamykam punkt jedenasty porządku obrad. Przystępujemy do realizacji punktu dwunastego. W związku z wyczerpaniem porządku obrad dzisiejszej sesji zamykam trzydziestą.